Witajcie w pierwszym odcinku na tym kanale. Pokażę wam, jak zrobić sztuczki karambitem. Dobra, bez zbędnego gadania pokażę wam pierwszą sztuczkę. Dobra, pierwsza sztuczka to jest zwykły taki o 360. To bierzecie po prostu, bierzecie tak, bierzecie palce i zamach robicie do tyłu. I łapiecie. Jak macie już tu, to już możecie powoli łapać. To pokażę wam drugi trik. To jest takie coś. To musicie po prostu tak, oto i znowu wrócić. Nie wiem, jak chcecie. Możecie z case'em albo bez. No i robicie po prostu o. Tutaj do tych możecie obdychać palcami albo tak nadgarstkiem. Albo możecie to samo i tak. I musicie mieć, jak macie już tu, to miejcie tak ten kciuk miejcie tak, żeby złapać go. Okej, trzeci trik to jest trochę bardziej skomplikowany. W sumie to jest takie też łatwy trik. Musicie po prostu tak zatrzymać i znowu cofnąć. To taka 360, ale w połączeniu z tym. I tak. Dobra. Teraz może mogę wam pokazać taką kombinację, którą nie wiem, czy ja wymyśliłem, ale to jest tak. To musicie po prostu tak, jedno kółko, drugie kółko i teraz w drugą stronę i w drugą stronę i musicie odbić i złapać. Tak to wygląda. Jeszcze tak zrobiłem dwa razy. To mogę wam pokazać tak. O. Dobra, i to będzie w sumie to będzie na tyle w dzisiejszym odcinku i trzymajcie się, nara.